Do samowystarczalności. Można byłoby się zastanowić, czy warto dokonywać zmian, które jednak kosztują trochę uwagi, kosztują trochę energii, kosztują czasu, bo musimy się nowych rzeczy dowiedzieć, przeczytać różne książki, albo serwisy, albo posty. W związku z tym, po co to robić? Jeśli Państwo poświęcą mi pół godziny, to przybliżę prawie dwadzieścia różnych obszarów życia, gdzie można dokonać zmiany, która naprawdę nie boli. Jest łatwa, jest przyjemna. Na koniec mamy bardzo dużą satysfakcję. Okaże się, że oszczędzamy pieniądze, oszczędzamy czas, chociaż nie na początku, tylko później. Lepiej wygląda nasza skóra, lepiej wygląda nasze ciało. Nie chodzimy do lekarzy, ponieważ przestajemy chorować na różnego typu choroby, stany zapalne. W lepszym stanie są nasze włosy, w lepszym stanie są nasze narządy, w lepszym stanie są nasze relacje międzyludzkie oraz w lepszym stanie jest środowisko, w którym funkcjonujemy, a więc nasz spadek, który zostawiamy naszym dzieciom.